Witam Cię bardzo serdecznie. Pisząc wiersze, często zastanawiam się nad różnymi sprawami dotyczącymi mojego życia, Twojego życia, naszego życia, każdego z nas. Na wiele pytań ciężko znaleźć odpowiedź. Czasami mówię, że nie ma odpowiedzi. Trzeba czekać na nią bardzo długo i chcieć znaleźć odpowiedź. I dzisiaj o tym wiersz. Zapraszam Cię serdecznie. Pozdrawiam.
Znajdziesz odpowiedź. Szukasz odpowiedzi, walcząc ze sobą samym. Wciąż jednak popełniasz błędy. Jak masz to wszystko naprawić? Myślisz, co zrobić z swym życiem. Dumasz, jak być lepszy. Marzysz, by iść drogą szczęścia. Tak bardzo trzeba się zmienić. Próbujesz i pragniesz tego. Potrzeba straszliwie wielka. Nie chcesz już czekać, chcesz teraz. Czas tak szybko ucieka. Minęło go przecież tak wiele, a ty nie czujesz spełnienia. Jak iść, by poczuć znów siłę i spełnić skryte marzenia? Uwierz, że przyjdzie ta chwila, ten moment, w którym zrozumiesz. Odnajdziesz siłę i wiarę i to, co potrzebujesz. Sebastian Ryśnik, Moje wiersze i myśli.
Jak zwykle dziękuję, że wysłuchałaś, wysłuchałeś mojego wiersza. Tak, znaleźć odpowiedź nie jest proste i osiągnąć to, czego się pragnie. Jednak przecież to jest możliwe, podobno.
Jednak nie zawsze jest łatwa droga. Ja sam nie osiągnąłem tego, co chciałem. Może z lenistwa? Jednak wiem na pewno, że chcę pisać dla ciebie i dla ciebie, i dla ciebie, i dla siebie. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta, bo to po prostu lubię. I rób to, co lubisz. Ciesz się życiem. Rób to, co kochasz. Bo to sprawia ci przyjemność i powoduje, że masz sens życia. Proste. Pozdrawiam cię i do zobaczenia wkrótce na kolejnym moim wierszu. Mam nadzieję, że będziesz. A jeśli ci się spodobał dzisiejszy wiersz, proszę, skomentuj, zostaw łapkę w górę, a może serduszko. Dziękuję, że jesteś. Pozdrawiam, Seba.